Jest środa, osiemnastego września, minęła godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, pora na wieczór z grami Lotto. Ale zanim rozpoczniemy losowania, chciałbym przypomnieć Państwu, że teraz w wybrane gry Lotto można grać przez internet. Wystarczy wejść na stronę lotto kropka p l, założyć konto gracza, zasilić je odpowiednią kwotą, następnie wybrać grę i wytypować liczby. Natomiast na swoich smartfonach zakłady online mogą Państwo zawierać, korzystając z aplikacji mobilnej Lotto. Przez internet można grać między innymi w Lotto i Lotto Plus. Losowania obydwu tych gier odbędą się już jutro. W Lotto za trafienie szóstki będzie można wygrać dwanaście milionów złotych. Natomiast trafienie szóstki w Lotto Plus przyniesie wygraną wartą milion złotych. Zachęcam Państwa do gry i życzę wysokich wygranych. Wśród gier, których zakłady można zawierać online, jest również Multi Multi. W sierpniu w losowaniu tej gry właśnie na zakład zawarty przez internet trafiła się wygrana warta aż dwa i pół miliona złotych. W Multi Multi do wygrania jest nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: siedemnaście, czterdzieści trzy, czterdzieści, pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, dwa, trzydzieści, osiemnaście, sześćdziesiąt, dwadzieścia siedem. Liczba dwadzieścia siedem jest plusem. Największa jak do tej pory wygrana w Mini Lotto, która padła na zakład zawarty przez internet, była warta prawie trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Ale w Mini Lotto można wygrać nawet czterysta tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. czterdzieści, szesnaście, trzydzieści, trzydzieści trzy, piętnaście. W losowaniu superszansy do zdobycia są dwa miliony złotych. Żeby wygrać te pieniądze, trzeba trafić wszystkie cyfry w aktywowanym numerze superszansy. Numery znajdą Państwo na kuponach wybranych gier Lotto. Oto numer superszansy. jeden, dziewięć, siedem, siedem, pięć, cztery, jeden. Gratuluję wygranych. Kolejny numer poznamy jutro o godzinie czternastej. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa zestawy dwunastu liczb. Kto w jednym z tych zestawów odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. trzynaście, siedem, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, jeden, szesnaście, osiemnaście, piętnaście, dziesięć, cztery, dwadzieścia trzy, osiem. W piątek wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie międzynarodowej gry Eurojackpot. Gracze z Polski będą mieli szansę na wygranie w nim stu dziewięćdziesięciu milionów złotych. Żeby zwiększyć swoje szanse na zdobycie tej wygranej, mogą Państwo zagrać systemem i wytypować nawet dwanaście z pięćdziesięciu liczb oraz wszystkie dziesięć z dziesięciu liczb. Powodzenia! W Ekstrapensji do wygrania jest pensja na lata. Na przykład przy grze za pięciokrotną stawkę może być warta dwadzieścia pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. trzydzieści trzy, jeden, jedenaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest jeden. Z kolei w ekstra premii przy grze za pięciokrotną stawkę można wygrać premię wartą pięćset tysięcy złotych, a grając za dziesięciokrotną stawkę premię wartą aż milion złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, osiem, piętnaście, dwanaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra premii jest trzy. Wygrane, które padną na zakłady zawierane w internecie w wysokości do dwóch tysięcy dwustu osiemdziesięciu złotych są automatycznie przypisywane do konta gracza. Natomiast wygrane równe tej kwocie i większe odbiorą Państwo w jednym z oddziałów totalizatora sportowego, a najbliższa okazja na wygrane będzie jutro w popołudniowych losowaniach, które poprowadzi Renata Molenda. Dobranoc.
Paweł i Tomek to bliźniacy. Prawie, bo Tomek wygrał ekstra pensję i ma ekstra nastrój, ekstra luz i ekstra spokój. Ty też graj o pięć tysięcy złotych miesięcznie przez dwadzieścia lat lub o sto tysięcy złotych od ręki.